Witam serdecznie. Dzisiaj pochylimy się nad tematem, na który pewnie sporo osób czekało, szczególnie biorąc pod uwagę, że chyba najpopularniejszym do tej pory nagraniem jest nagranie związane z tak zwanym taoizmem, czy daoizmem. Natomiast dzisiaj zacznie, zajmiemy się Konfucjuszem. Konfucjusza trzeba by było mocno naciągać, żeby gdzieś tam wyciągnąć to szczęście u niego w filozofii, dlatego że na samym początku musimy wiedzieć, że to jest gościu, który jest politykiem i jego zadaniem były kwestie społeczne. Jego myślenie, uwarunkowania bałaganu w Chinach w momencie, kiedy on żył, czyli cztery, mniej więcej sześć wieków przed naszą erą. To były czasy wielkiego bajzlu w całych Chinach. Królestwa ze sobą walczyły. On szukał kogoś, kto słuchałby, co się do niego mówi. Powędrował do różnych tamtejszych królów, cesarzy czy czegokolwiek innego. Rezultat był taki, że no nikogo nie znalazł, także uczył swoich uczniów pewnej, pewnej filozofii życia. I ta filozofia życia nie do końca odzwierciedla drogę do szczęścia, ale daje pewne wskazówki dotyczące tego, jak Konfucjusz, a potem osoby, które uważają filozofię Konfucjusza za podstawę życia, jest to spora ludzi, spora część ludzi w Chinach, ale nie tylko obecnie, jak sobie wyobrażamy tę, tą całą sytuację nie tylko o kwestii szczęścia, ale także kwestii tego, jak żyć, jak funkcjonować. Pierwsza różnica pomiędzy filozofią Tao a konfucjanizmem jest to, że Tao jest filozofią bierną, czyli, czyli mamy tu sytuację taką, że my z tą rzeką będziemy płynąć i jak będzie, nie będziemy stawiać za dużo oporu, to się nie zmęczymy i będzie fajnie. O, u Konfucjusza sytuacja wygląda inaczej, to jest, to jest życie, które ma za zadanie być coraz lepszym, czyli doskonalenie siebie. Jest to sytuacja, kiedy, <clears throat> kiedy staramy się możliwymi i dostępnymi sposobami określać nasze życie jako coraz lepsze i w efekcie końcowym ten proces dążenia do doskonałości będzie dawał nam szczęście. Czyli <clears throat> Konfucjusz myślał w kategoriach tego, że szczęściem będzie droga do jakiegoś celu, do tej doskonałości i wartością nadrzędną będzie stałe poruszanie się tą drogą.
Mamy tutaj jakby <clears throat> klucz do, do całej filozofii konfucjanizmu, a więc, a więc to jest właśnie dążenie, czyli, czyli jest to filozofia drogi. I u niego jest ważne, żeby się nie zatrzymywać, żeby na tej drodze nie stanąć, tylko żeby się posuwać. Można być, można się posuwać w jednych momentach szybciej, w drugich momentach wolniej. Ważne jest, żeby nie zaprzestać, czyli żeby dążyć do tych swoich celów życiowych i niekoniecznie je zbyt często zmieniać. Czyli tu mamy pierwszy jakby taki punkt, który jest dla konfucjanizmu szalenie istotny. Drugim elementem jest to, że w konfucjanizmie my jesteśmy widziani przez pryzmat naszego otoczenia, czyli, czyli patrzymy na to, że nie jesteśmy osobą, która, która jest sama w sobie, a stanowimy element tego, tego, tej układanki, która nas otacza. I ta układanka składa się z wielu poziomów jakby i osoby, które wyznają konfucjanizm lub żyją według wzorców Konfucjusza, wiedzą, <clears throat> że te poziomy składają się najpierw z rodziny, następnie ze swojej społeczności, potem z kwestii dotyczących państwowości, czyli jakiejś grupy społecznej już szerszej i w końcu człowieczeństwa, czyli gatunku ludzkiego jako całość. I jeżeli w ten sposób popatrzymy, to Konfucjusz określa, że osoba spotka na swojej drodze ileś osób, które będą wpływały na nią i ona będzie wpływała na to środowisko i właśnie interakcja z tym środowiskiem będzie budowała naszą osobowość, a w konsekwencji <clears throat> będziemy szczęśliwsi, jeżeli sobie z tym radzimy lepiej, lub mniej szczęśliwi, jeśli sobie z tym nie radzimy. Jednym z głównych elementów konfucjanizmu jest także myślenie kategoriami sześć wieków przed Chrystusem, że <clears throat> nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, lub, lub nie postępuj w stosunku do innych, jakbyś nie chciał, żeby było to czynione w stosunku do ciebie. Czyli cała, cała filozofia tego wszystkiego rozpoczyna się i w zasadzie kontynuuje całą, całe myślenie o, o naszym życiu, o naszym dotarciu do celu właśnie w formie tej społecznej. Konfucjanizm nie jest religią, czyli nie ma tutaj elementów dotyczących zbawienia, życia wiecznego i całej reszty elementów, które są przypisywane religiom. Jest filozofią życiową, a więc osoba o dowolnym wyznaniu może zastosować te strategie, te, te techniki do swojego życia z dużym powodzeniem, dlatego że wskazówki, które daje Konfucjusz, są absolutnie strzałem w dziesiątkę w bardzo wielu przypadkach.
<clears throat> Pierwsza, pierwsza sprawa to jest to, żebyśmy my pomyśleli za każdym razem, kiedy coś robimy, jakie skutki z tego będą. Czyli, czyli myślimy kategoriami, jeżeli teraz będę wściekły, jeżeli teraz się zdenerwuję, to jakie konsekwencje tego będą. I myślenie kategoriami wszelkich konsekwencji jest dla konfucjanizmu jedną z najważniejszych, kluczowych sposobów jakby myślenia o czymkolwiek. Druga sprawa, która jest szalenie istotna, to jest prostota, czyli Konfucjusz lubił rzeczy, które są stosunkowo proste. No, określał je jako, jako takie, powiedzmy sobie, niekomplikowanie pewnych, pewnych elementów życiowych, staranie się dojścia do tych prostych podstaw. My w wielu przypadkach sobie sami komplikujemy życie na własne życzenie i Konfucjusz mówi, że życie nie musi być skomplikowane, nie musimy, nie musimy cały czas myśleć kategoriami komplikacji. Możemy się zastanowić, co tak naprawdę jest ważne i nad tym się skupiać, zamiast cały czas rozważać miliony różnych rzeczy w głowie, które się tak naprawdę nigdy nie wydarzą, a my kreujemy sobie bardzo często zupełnie negatywną rzeczywistość, zamiast skoncentrować się na rzeczach prostych, na tym, co nam zależy i, i nad tym się skupić, jeżeli chodzi o nasze postępowanie, o nasz sposób funkcjonowania. Następnym elementem u Konfucjusza, który jest szalenie istotny, który uważa, że jest potrzebny do właściwego życia, czyli ta etyka jego, to są, to są rzeczy związane z rytuałami życia. I tu jest następna duża różnica między Konfucjuszem i taoizmem, dlatego że w taoizmie tam jest zamknięcie się w sobie, myślimy kategoriami jakby indywidualnego, we wnętrzu szukamy wszystkiego. U Konfucjusza tego, tego szukamy nie tylko wewnątrz, ale i na zewnątrz, ale rozpatrujemy rzeczy, które są związane z pewnymi interakcjami, ale także właśnie ze spokojną reakcją na te wszystkie rzeczy, przemyślaną i patrzącą na negatywne konsekwencje naszych negatywnych postępowań. Wprawdzie <clears throat> jest tutaj element wspólny i tym elementem wspólnym jest między innymi medytacja. Zarówno we wszystkich generalnie kulturach, które pochodzą z, z Azji, medytacja stanowi szalenie istotny element. I u Konfucjusza tak samo. Jest to ten, te chwile, które spędzamy sami ze sobą i w których możemy przemyśleć, co chcemy uzyskać, co chcemy zrobić, jak chcemy funkcjonować w, w przyszłości naszego życia. Czyli te wizualizacje, te wszystkie rzeczy u Konfucjusza tak samo są.
I właśnie nałożenie pewnej dość dużej wagi na ciszę. W bardzo wielu pismach Konfucjusza znajdziemy elementy związane z ciszą, związane z tym, żebyśmy my spędzali czas ze sobą, żebyśmy wyłączyli sobie nasz telefon, wyłączyli sobie wszystko i przebywali w ciszy. W dzisiejszych czasach jest to dość trudne. Większość z nas ma tak dużo myśli, które ganiają w tą i z powrotem, że, że jest to trudne do, do uzyskania. Podsumowując myślenie o szczęściu u Konfucjusza, gdybyśmy mieli z tego wszystkiego, co on powiedział, wyciągnąć wskazówki, jak być szczęśliwym człowiekiem. No bo w efekcie końcowym te spotkania do tego mają, te nagrania i te, te wszystkie wywody mają do tego prowadzić, jak zastosować pewną filozofię, jak zastosować pewien sposób myślenia do tego, żeby być szczęśliwym. Przede wszystkim Konfucjusz zwraca bardzo dużą uwagę na wartość rodziny, czyli patrzy na to, że interakcja z naszą rodziną, tą bliższą, dalszą, jest szalenie istotna. Jest to opieka nad, nad dziećmi, ale jest to także opieka nad naszymi rodzicami. Mówi o tym, że osoba, która ma czyste sumienie, czyli wykonuje to, co wie, że jest dobre dla swojej rodziny, jest osobą szczęśliwą. Czyli, czyli w tej podstawowej, w tej podstawowej komórce społecznej, powiedzmy sobie, tkwi dużo szczęścia od Konfucjusza. Bycie coraz lepszym, czyli, czyli praca nad sobą. Niekoniecznie w zachodnim pojęciu pracy nad sobą. Zachodnie pojęcie pracy nad sobą jest troszeczkę inne niż to, co mówi Konfucjusz, ale praca nad sobą, nad doskonaleniem swoich umiejętności. To jest, to jest to słynne usa, kiedy, kiedy mamy na kogoś warknąć albo się wydrzeć, albo wręcz mu przywalić, a właśnie uspokojenie się i zastanowienie się nad tym, czy to będzie długoterminowo nam się opłacało, że teraz się odgryziemy, a za chwilę to się skończy, skończy tragedią, czyli ta, ten, ten spokój w cudzysłowie. Podążanie stałe, czyli, czyli dążenie do celów, dążenie do tego, co naprawdę jest w życiu dla nas ważne. To mogą być rzeczy związane z biznesem, to mogą być rzeczy związane z, z osiągnięciami artystycznymi, czymkolwiek innym, ale cały czas dążenie do tego, żeby, żeby to realizować. Niezależnie od wieku, niezależnie od momentu w naszym życiu, żebyśmy robili te kroki w kierunku, w którym byśmy chcieli podążać, gdzie chcemy dotrzeć. Czyli nie koncentracja na osiągnięciu celu, a koncentracja na praktykowaniu tego, co jest potrzebne, żeby do tego celu dochodzić. I jak to mówią, kierunek jest ważniejszy od tempa. Także Konfucjusz nie jest <clears throat> myślicielem, który traktował szczęście jako, jako szczególnie ważny element ludzki. Konfucjusz jest osobą, która patrzyła na to, że ludzie, którzy spełniają warunki społeczeństw, w społeczeństwie, czyli są właściwym ogniwem społeczeństwa, są ludźmi szczęśliwymi, ponieważ wpływ, jaki na to społeczeństwo mają, jest pozytywny i to buduje szczęście tej jednostki. Czyli on patrzył na to, że szczęśliwi są ci, którzy mają pozytywny wpływ na społeczność, na swoją rodzinę, na swój kraj, na, na, na działania. Czyli on nie patrzył na wnętrze, tylko patrzył na interakcję z tym, co się dzieje wokół nas. Myślę, że to ciekawa wskazówka, dlatego że myślę, że ludzie, którzy, którzy wnoszą coś do społeczeństwa, mają prawo czuć się szczęśliwi. Także tyle o Konfucjuszu tym razem. Myślę, że jak każdy temat, który do tej pory był poruszony, może trochę po łebkach, mamy szansę, żeby to z czasem nadrobić i zrobić coś więcej na ten temat. Natomiast zapraszam jak zwykle za tydzień na kolejny, na kolejny temat, jak być osobą szczęśliwszą. Do zobaczenia.